You two are ready.
No, dowolnej.
Używając dowolnej broni. Nie można.
Skracamy? O.
Nie można tam.
Idą rampą. Stoję na drewnie. Oni mają kewlary, znaczy hełmy.
A nie to?
Przechodzi na B S. Never say never. Da, auga biorę.
No też.
A do C T można iść? Dotąd. To w sumie jest git. Ja będę na C T stał, na ticket. Idą rampą? Chyba od C T nawet. Jest rampa.
Ramp. Dwa pałace jeszcze.
Ale my jesteśmy hype man. Czyli z Palaka też można pewnie.
Tak. Czy broni w sumie, nie wiadomo, czy to jest zaliczane jako broń.
W sumie tak. Czysto.
No, to są...
Smoczany. Pal rampę.
Boże, ty, zajęć.
Pewnie od rampy są. Smoknę ich.
Jeszcze jedna rampa. I pałace. No jest klacz.
Aha.
Raniek to rampa.
To by się H P odnawiało przy każdym fragu? Chyba tak.
Tak.
Pal rampę.
To oni smoki chcieli rzucić i...
<laughs> To pewnie rampa rzuca jest.
Jeden się przygotowywał, dokucał.
Z rampy rzucali smoki. Smoczana im też rzucam. Kurwa, chujowy.
Rampa wychodzi.
Keep fighting like that, and they don't have a chance in hell.
Hmm. Może odchodzą od konekta jednak.
Dwóch chyba. Mhm.
Co, oni tylko od jednej pozycji będą chodzić? Zaraz będzie heavy, to się obsramy. A, muszę swojego smoczana pokazać. Chyba dobrze go rzuciłem. No jesteśmy, kurde, królowie bombsite'u A.
Boże, za łatwo to jest. Znowu chcieli rzucać smoki. Boże, zajebały się boty w akcji.
Smokuję, idą od rampy chyba. Trochę jaja.
Ty! Ale strzel... ja zabiłem! Ale jaja. Tak zestrzeliłem tak po prostu. Jeden strzał musiałem.
To jest najlepsza taktyka, bo oni <laughs> dopóki oni grają jak R jeden, dopóki nie wyjdzie, dopóki nie wyjdzie, to nie przestaną.
<laughs>
No, smokuję tą rampę znowu. Rzucałem smoki z rampy. Kurde, wyszedł przez, przez chwilę. Znaczy, znajduję go tam. Beka. Mogą teraz obiegówę zrobić. Mogę ci flashnąć, czekaj, flashuję ci tam. To jebam.
No jest przed B S-em. Przed rampą znaczy.
Ja patrzę ci pałac.
Jest.
Kurde. Pałac, o kurde, łeb dostałem.
I think you both earned some R and R.
Nice. G G.
Just kidding. Got more terrorists to fight.
A fajne takie. Chilleria Utopia.
Five.
Rekrut, pierwszy poziom.
Five. Five. Ja tu byłem smoczan, ty byłeś frager. Dobra. To było na tyle w tym krótkim odcineczku. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że
O, premia do P D.
Who gonna beat this time? Who gonna beat me down? Tell it, tell it. Who gonna beat this time? Keep it hundred. What you gonna show me, fam? What you gonna show me, bro? That ain't me done. You want a word with me? You wanna tell me so? And tell your bitch to get off my shit. Smoking on that home.